Ruska dezinformacja, smartfon z wymiennymi obiektywami od realme, biologiczny komputer i cała prawda o monitorach OLED. A do tego kilka słów o Netflixowym Wiedźminie, wydajność chipu M3 Ultra i wypożyczalnia PS5. Takie newsy mam na dzisiaj. Dzień dobry bardzo. Zanim do konkretów, widzimy się w plenerze dzisiaj. Nagrywamy coś innego w plenerze, więc uznaliśmy, że taką niespodziankę sobie zrobimy sobie i wam, i nam wszystkim. I to tyle. Okej, znana firma ma blokować podobno zamienniki tuszy do drukarek. Brother, kojarzycie? Pewnie, że kojarzycie. Produkuje drukarki i takie tam i firma miała po cichu wprowadzić aktualizację dla swoich drukarek blokującą możliwość korzystania z zamienników tuszy. Firma oczywiście zaprzecza, jednak użytkownicy dzielą się swoimi spostrzeżeniami, co każe myśleć, że coś jest na rzeczy. Nie będę tłumaczył, czym są zamienniki tuszy i przeskoczę do konkretów. Louis Rossmann, znany aktywista na rzecz prawa do naprawy, w żaden sposób niezwiązany z siecią popularnych drogerii, podzielił się ze światem rewelacją, jakoby Brother celowo po cichu wprowadziło aktualizację oprogramowania dla drukarek, nie informując użytkowników o wprowadzonych zmianach. W praktyce aktualizacja ma blokować funkcję kalibracji kolorów lub w ogóle możliwość korzystania z nieoryginalnych tuszy. W sprawę zaangażowali się, rzecz jasna, użytkownicy Reddita. Jeden z nich wrzucił info, że pracownik pomocy technicznej firmy Brother miał mu powiedzieć, że wszystkie jego problemy ze sprzętem rozwiązałoby zainstalowanie oryginalnego tonera. Paskudności całej sprawy dodaje fakt, że firma usuwa ze swojej strony stare oprogramowanie, nie no, co jak wiemy sprawia, że raz zaktualizowany sprzęt przestaje łykać zamienniki tuszy i nie można go już sobie odaktualizować. Wiecie, no, Brother zaprzecza, to jest zrozumiałe, że zaprzecza, że niby sabotuje zamienniki tuszy. No, zabawne, nie? Firma zaprzecza, użytkownicy biją pianę. Idziemy dalej. W sieci pojawiły się oficjalne pierwsze wyniki testu wydajności nowego Maca Studio wyposażonego w chip Apple Silicon M3 Ultra. Co potrafi nowe topowe jabłuszko? Wyniki testów Geekbench 6 wskazują, że w testach wielu rdzeni, ten tam multicore, średni wynik 32-rdzeniowego M3 Ultra to 28 160 punktów, czyli jakieś 10% więcej niż najlepszy do tej pory układ M4 Max, wyposażony w 16 rdzeni, w 16-rdzeniowe CPU. Co ciekawe, w przypadku testów jednego rdzenia wynik jest gorszy niż w M4 Max. M3 Ultra to 3249 punktów, a M4 Max około 3900 punktów. Dobre to wyniki są, słabe? Ocenę pozostawiam Wam, nadmieniając jedynie, że ceny Maca Studio z układem M3 Ultra startują od kwoty 20 999 zł.
Sony uruchomiło wypożyczalnię konsol PS5 w wersji podstawowej oraz Pro w Wielkiej Brytanii przy współpracy z firmą Raylo. Dlaczego o tym wspominam? Ano dlatego, że pomysł wydaje się ciekawy. Możemy sobie ogarnąć najem długoterminowy konsoli, no co w tym złego? Ano może to, że ceny to są średnio atrakcyjne jak na moje? Bo wiecie, w umowie na 36 miesięcy PS5 Pro kosztuje 18,95 funta miesięcznie, co daje łącznie za okres 36 miesięcy 682 funty. Nowe PS5 Pro znalazłem na Amazonie za 656 funtów. No i tak to zostawmy. Cortical Labs z Melbourne wprowadza na rynek CL1, komputer AI łączący ludzkie komórki mózgowe z krzemowym sprzętem, oferując nową formę sztucznej inteligencji. Co? A no tak, zgadza się. Połączyli komputerowy komputer, taki normalny, spod biurka, z ludzkimi komórkami mózgowymi. Brzmi dramatycznie, brzmi turbo nieetycznie, nie mnie oceniać. Fakty są takowe, że ten pierwszy na świecie komercyjny komputer biologiczny, w ogóle jak to brzmi, nazywany CL1, wykorzystuje wyhodowane w laboratorium ludzkie neurony, które sobie rosną w krzemowym chipie, co pozwala im na przesyłanie i odbieranie impulsów elektrycznych. Komputer został tak zaprojektowany, by być bardziej zrównoważonym i efektywnym energetycznie niż tradycyjne kompy. System z ludzkimi komórkami wspomagany AI jest w stanie uczyć się i dostosowywać wydajniej niż konwencjonalne komputery oparte na krzemie, tak te tylko na krzemie, a jednocześnie zużywać znacznie mniej energii. Co ciekawe, a nawet turbo ciekawe, komputer wyposażono w wewnętrzny system podtrzymywania życia. Jep, cały ten technologiczny szpej utrzymuje ludzkie neurony przy życiu przez okres do 6 miesięcy. W czym ten biologiczny komputer ma być lepszy od klasycznych maszyn? Cóż, no nie sprawi on, że odpalona na nim sztuczna inteligencja zmasakruje topowe wykwity AI na rynku, ale jego kluczową i perspektywiczną zaletą jest zdolność neuronów do szybkiego uczenia się i intuicyjnego wyciągania wniosków z ograniczonych danych, co już przewyższa obecne możliwości AI, tej bazującej na klasycznych krzemowych komputerach. Komputer CL1 będzie można sobie kupić w modelu powiedzmy subskrypcyjnym, abonamentowym albo klasycznie od czerwca bieżącego roku za jakieś 135 tysięcy złotych. Zaznaczę, że jego zastosowania są tak na logikę, nie? Bardziej badawcze, eksperymentalne i nie jest to sprzęt stworzony do ogrywania cyberpunka. Miron widział smartfona z prawdziwym aparatem, takim z obiektywem i w ogóle. Mowa oczywiście o telefonie od realme, który firma pokazała na MWC. A no, bo było MWC całkiem niedawno, nie wiem, czy kojarzycie. Co potrafi ten prototyp? Ano rzecz ma klasyczny aparat, taki smartfonowy w sensie. Ma też klasyczny aparat smartfonowy szerokokątny i ma gołe oczko z jednocalową matrycą, pod którą niejako możemy podpiąć zewnętrzny obiektyw. Taki wiecie, obiektyw od lustrzanki czy tam bez lustrzanki.
Fajna sprawa? No, jak dla mnie genialna sprawa, która by się zwyczajnie w życiu nie sprzedała, gdyby zawitała na rynek. No bo kto miałby to kupić? No, dodam od siebie, tak mi się wydaje, że warto to zaznaczyć, to jest własną perspektywę, że przewagą smartfonowej fotografii nad bardziej klasyczną formą fotografii jest to, że smartfona to zawsze mamy... Teraz mikrofon i zamek i Kamil będzie zły. Że smartfona zawsze mamy w kieszeni. Możemy go wyciągnąć, strzelić sobie fotę na auto i opublikować na Insta. Po co to zmieniać? Po co to komplikować? Wiedźmin od Netflixa. Wiem, wiem, na szybkości polecimy. W czwartym sezonie tej padaki pojawić się ma postać z gier, a nie z książek. Fani prozy Sapkowskiego oszaleją pewnie ze złości, że geniusze stojący za tym serialem uznali, że wepchną postać znaną z growego Wiedźmina, Roderika de Weta, jakiegoś tam nilfgaardzkiego arystokratę. Po co? Nie wiem. Czy ktoś to jeszcze w ogóle ogląda, kogoś to interesuje? Te pytania też zostawiam bez odpowiedzi. Czas na kilka słów o ruskiej propagandzie. Sieć dezinformacyjna ruskich, co to się przewrotnie zwie Prawda, infiltruje dane wykorzystywane przez popularne chatboty AI. Grzebie gdzie może, publikuje fałszywki, fake newsy i propagandę, by wpływać na efekty pracy tychże chatbotów. Jak podaje NewsGuard, sieć wpływa na sposób, w jaki modele językowe przetwarzają i prezentują wiadomości, co skutkuje wprowadzaniem rosyjskiej propagandy do odpowiedzi generowanych przez zachodnie systemy sztucznej inteligencji. Ruska Prawda działa od 2022 roku, siejąc dezinformację w 49 krajach. Według American Sunlight Project w 2024 roku ta Prawda właśnie opublikowała 3,6 miliona artykułów. To jest dużo artykułów, nie? Przez artykuły chodzi oczywiście o informacyjny ściek z Kremla, tak dobrze propagandowo skręcony, odpowiednio ogarnięty pod SEO, co by chatboty AI chętnie do tych artykułów zaglądały. Myślę sobie, że informacje, które Wam tu wrzuciłem, faktycznie pokazują ruskich jako dążących do pokoju i racjonalnych, a Rosję jako kraj, z którym trzeba się dogadać, z którym relacje trzeba zresetować, jak to planują najwyraźniej nasi przyjaciele zza oceanu. Słyszeliście kiedyś o tym, że monitory OLED to się do niczego nie nadają, bo psują się, wypalają na potęgę po dłuższym czasie? No chyba każdy słyszał takie opinie, więc cieszy, mnie i pewnie wszystkich nas ucieszy też, że ktoś to w końcu konkretnie sprawdził. Redakcja TechSpot sprawdziła jeden z OLEDowych monitorów przy długotrwałym użytkowaniu. Do testów wykorzystano model MSI MPG 321 URX z 32-calową matrycą QD OLED. Testy monitora przeprowadzono w warunkach intensywnego, codziennego użytkowania przez ponad 8 godzin dziennie, bez przerw na wyłączanie i odpoczynek wyświetlacza. Ekran wyświetlał statyczne elementy, jak pasek zadań w systemie Windows. No i testy nie obejmowały aktywacji mechanizmów zapobiegających wypalaniu pikseli, więc testowano na gołą blachę. W systemie ustawiony był jasny motyw, a 95% czasu pracy urządzenia przypadało na klasyczne desktopowe aplikacje. Innymi słowy, na ekranie wyświetlane były głównie statyczne obrazy.
Po 12 miesiącach testów monitor, szokujące, działa, a z obrazem nic złego się nie stało. Obraz jest prawie tak samo crispy jak na początku, za wyjątkiem minimalnego, ledwo zauważalnego wypalenia, ledwo zauważalnego w aplikacjach z ciemnym interfejsem i wręcz niedostrzegalnego na jasnym, powiedzmy, tle. Wnioski? No, nie takie OLEDy straszne, jak to znawcy na forach dyskusyjnych opowiadają. Po newsach jak zwykle czas na artykuły i tym razem mam dla Was, w ogóle zmarzłem straszliwie, mam dla Was teścik słuchawek Teufel Real Blue NC3 od Karola, teścik Radeona RX 9070 od Wojtasa, teścik Radeona RX 9070 XT od Wojtasa, teścik GeForce RTX 5070 od Wojtasa i teścik maszynki Remington Quick Cut Pro, ta nazwa, do strzyżenia włosów tak na ultra krótko, ode mnie. A co tam? I to tyle w nowym SięKlika, w eksperymentalnym, plenerowym wydaniu. No, jakby miało być piękne słoneczko, a wyszło jak zwykle. Zawsze jak gramy coś w plenerze, w ogóle w outdoorze, to się z Kamilem śmialiśmy, pogoda potrafi się... Nic. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego i do zo.